Dobra. Sunken Ghost Ship. Do dzieła. Mario Start. O nie, podwodny statek duchów? Tylko tego mi brakowało. Muszę uważać na te bulletsy. Tam nic nie ma. Świetnie. Hmm. Teraz uwaga. Wow! A niech mnie. Jeny! Czekajcie, zasejwuję. Aaaa! Bardzo straszne, bardzo straszne, bardzo straszne. Naprawdę, Resident, Silent Hill i te inne horrory tutaj wymiękają. Tutaj to się można naprawdę przestraszyć w Mario. Ja tutaj walę pod siebie, mimo że jest dzień. Która to godzina? Siódma wieczorem, no. Naprawdę, strach. Strach o to, że przegrać można. A, jeny. Uważaj na siebie, Mario, błagam cię. No, w końcu. Ale czy jest się z czego cieszyć? Zejdźcie mi stąd. Złaź! Złaź mi stąd, poszedł! Mówię do ducha, nie do psa, jakby co. No i co? A, widzę cię. I co mi zrobisz, a? What you gonna do, a? No właśnie. Dobra, idziemy tu. Hmm. Gwiazdka! Ti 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 ti. Dosięgniecie tyłek Mariana Sprawiedliwego. Ja chcę więcej! Jej! To jeszcze nie koniec. Wow! O, Mario, uważaj. Dobra, spoko. Żyjemy. A proszę. Teraz mamy nieco inne zakończenie. Mianowicie takie. O proszę. Niezwykłe. Czyż nie? Świetnie. No i co tu? <gasps> Oh my god! Tu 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 tu. Dobra, szykuj się, Bowser. Twoje zamczysko zostanie zniszczone i czasy twego panowania właśnie dobiegły końca. <laughs> Dobra. Teraz zaczyna się ostra jadka. Jak nie uwolni księżniczki, to normalnie zatłukę dziada. <laughs> Zresztą i tak to zrobię.
Czy my tutaj księżniczki nie ratujemy, tylko Yoshiego. Znaczy jego kumpli. Nie wiem. Przejdę całą grę i nadal nie wiem. O jeny, no co jest? Weźcie wy tego kreta, zabierzcie mi stąd. Idę dołem. Świetnie. Teraz tylko pozbędę się tego dziadostwa. O tego. Chodź tu. Ping! Dobrze ci to. No pięknie, nic nie ma. Daj mi to. Aha. Nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no no nie, no no nie, no no. No, no, no. Dobra, jeszcze raz. <clears throat> Trudne coś to chaliera. Albo tylko mi się tak wydaje. No nie, no. Ach, przestańcie mnie wkurzać. Zaraz braciak pewnie wparuje do mnie. No coś słyszę. Ale dobra. Znowu przegrałem. Wiecie, ja to na za szybko próbuję przejść. Ja muszę powoli trochę ochłonąć. Bo emocje mnie tutaj strasznie szarpią. Jeny, ile ich jest? Wow, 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 wow. Checkpoint, super. Tin, tin, tin. O, proszę. Bananowy księżyc. Tu? Nie, no ej, bez takich świństw. No nie no. Hy. Chodź tu. O, już jesteś. Super. Którędy to ja miałem iść? Wow! A cóż tu się dzieje? Tędy chyba. No, teraz mogę przejść. Eee, chodź.
Dobra, nie macie. Tobie też podziękujemy. Gdzie tu jest wyjście? Powiedzcie mi. Tu go nie ma. Labirynt jakiś, czy co? Dobra, dzięki za przejście. Dzięki za odebranie mi wzrostu. No nie, znowu tu jestem. Tam jest chyba wyjście. Czekajcie. Łojeny. Ale mam fuksa. Dobra, zasejwuję tylko i lecę. Co tu jest u góry? Wyjście, błagam, wyjście. Jest. O, bonus. Dzięki. Dzięki. Dzięki! Ha, bardzo dziękuję. Jesteście kochani. No nie. Nie mówcie mi, że to nie koniec. Błagam, nie mówcie mi, że to jeszcze nie koniec. Don't! Zaraz mi czasu zabraknie. No, cudownie. Czekajcie, zasejwuję i lecę dalej. Mam jeszcze jakieś dwie trzy minuty na to. Ojeny. Skacz. No, udało się. Weź jeszcze tu wleź i teraz. Ui, nie, nie tu, ojeny. Myli mi się to wszystko. Tutaj. Kurde, mam problem, bo muszę skoczyć na chwilę. Do klopka. Ale nie, nie o to chodzi. Po prostu muszę się wypróżnić. Po co ja jeszcze tę herbatę wypiłem przed chwilą? Nie! Kurde, szybciej! Nie wiem, ile mój pęcherz wytrzyma. No dobrze. Teraz tu. Szybciej! Wow! Czemu się nie rozwalił? Koniec, koniec. Jest, koniec. Dzięki, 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 dzięki! A, szybciej! No już!
Dobra. W następnym parcie... A zresztą wiecie, co będzie w następnym parcie. Kolejny ten level. Dobra, no to bye! A ja lecę załatwić pilną sprawę.